Lecimy!
Spójrzcie, Ziemia! Stąd wydaje się taka malutka.
Wygląda jak piłeczka.
Tatty, a kto mieszka na księżycu?
<laughs> Nikt tam nie mieszka, Misifu. Przygotujcie się, będziemy lądować.
Jak fajnie lądujemy na księżycu!
Właśnie wylądowaliśmy.
Super!
Chodźmy zobaczyć księżyc.
Jaki ładny przycisk, jaki ładny!
Ojej, księżyc jest taki piękny.
I bardzo dziwny.
Spójrzmy, co tu jest.
Ale fajnie tak chodzić po księżycu!
Podoba mi się.